Cześć, tu Thrashing Mad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko, w którym omówimy pierwszą połowę rządów Kazimierza Odnowiciela. W chwili śmierci Mieszka II Lamberta, jego jedyny syn, 18-letni Kazimierz, znajdował się wraz z matką, Rychezą Lotaryńską, na uchodźstwie w Niemczech. Państwo polskie, którego fundamenty zostały poważnie zachwiane w czasie burzliwych rządów Mieszka, zaczęło raz jeszcze popadać w chaos. W Wielkopolsce wybuchło wielkie powstanie ludowe, wymierzone zarówno w uciskających wielmożów, jak i w Kościół. Reakcja pogańska miała dużo bardziej destrukcyjny i groźny charakter niż podobne rozruchy mające miejsce w czasie rządów Bezpryma. Wykorzystując wpływy matki wewnątrz cesarstwa, młody Kazimierz usiłował w roku 1037 zebrać lojalne wobec niego polskie elity, by odzyskać władzę i przywrócić w kraju porządek. Próba była jednak nieudana i zmuszony on był raz jeszcze zbiec do Niemiec. W roku 1038 doszło do kolejnej nieudanej próby przejęcia władzy, po której Kazimierz raz jeszcze musiał uciekać z kraju, tym razem na Węgry. Istnieje także hipoteza mówiąca o istnieniu jego starszego brata, Bolesława zwanego Zapomnianym, który miał ponoć sprawować w tym chaotycznym czasie władzę nad Polską. Świadczyć o tym miałby m.in. fakt, że Kazimierz był początkowo przeznaczony przez ojca do stanu duchownego. Jednak jedyne źródło wspominające Bolesława Zapomnianego to spisana dopiero w XIV wieku Kronika Wielkopolska, wobec czego większość historyków uważa, że jest to postać fikcyjna. Gdy zbiegły z Polski Kazimierz przybył na Węgry w roku 1038, czekała na niego niemiła niespodzianka, ponieważ król węgierski nakazał go pojmać i wtrącić do lochu. Stefan I dokonał tego na prośbę swego nowego sojusznika, a więc panującego od 1035 roku w Czechach nowego księcia Brzetysława. Ambitny syn Udalryka zamierzał bowiem wykorzystać panujące w Polsce anarchię i bezkrólewie, by raz na zawsze zniszczyć zagrożenie ze strony swego północnego sąsiada. A tymczasem w Polsce sytuacja coraz to bardziej się pogarszała. Tuż po śmierci Mieszka II jeden z jego wysoko postawionych magnatów, niejaki Miecław, zapragnął wykorzystać sytuację, by zbudować swoje własne państwo skupione na ziemiach Mazowsza. Kulminacją tych wysiłków było ogłoszenie się przez niego niezależnym księciem tej krainy. Do podobnej sytuacji doszło na Pomorzu Gdańskim, gdzie księciem ogłosił się niejaki Siemomysł, który według niektórych hipotez miał być spokrewniony z Piastami.
Na taki właśnie moment czekał książę czeski Brzetysław, który najechał jeszcze w 1038 roku na Polskę. Nie napotykając większego oporu, zajął on Śląsk i Małopolskę, po czym wyruszył dalej na północ do Wielkopolski. Nie zamierzał on jednak przyłączać do Czech rdzenia piastowskich ziem, lecz doszczętnie je spustoszyć. Czesi zdobyli, zniszczyli i doszczętnie złupili m.in. Gniezno, Poznań i Giecz. Najeźdźcy niszczyli świątynię, splądrowali grobowiec Mieszka I i wykradli liczne relikwie, w tym ciało świętego Wojciecha. Celem kradzieży relikwii były dążenia czeskiego księcia do uniezależnienia diecezji praskiej od niemieckich struktur kościelnych poprzez wzmocnienie jej prestiżu. Uprowadzono także licznych jeńców, w tym trudnych do zastąpienia rzemieślników. Był to więc niezwykle druzgocący cios, który zmieniał układ sił w regionie, powodując, że to Czechy wysunęły się na pozycję najsilniejszego gracza. Wzrost potęgi czeskiej nie był jednak w smak cesarzowi. Rosnące w siłę państwo Brzetysława stawało się bowiem coraz to bardziej niezależne. Książę czeski sprzymierzył się także z wrogiem Niemiec Stefanem I. Jednak jeszcze w roku 1038 król węgierski zmarł, zaś nowy władca tego państwa, Piotr, był dużo bardziej Niemcom przychylny. Był to bardzo pozytywny obrót spraw dla przebywającego w niewoli Kazimierza. Król Piotr uwolnił go i pozwolił mu udać się do Niemiec, tak aby to cesarz zdecydował o jego losie. W roku 1039 zmarł Konrad II i na nowego króla niemieckiego został wybrany jego syn Henryk III. Ten zamierzał ukrócić ambicje swego czeskiego wasala i za namową Kazimierza, a także jego matki Rychezy Lotaryńskiej postanowił udzielić prawowitemu władcy Polski niewielkiego wsparcia militarnego w postaci 500 zbrojnych. Król niemiecki widział w tym okazję, aby przywrócić w regionie korzystną dla Niemiec równowagę sił poprzez wzmocnienie Polski i jednoczesne osłabienie Czech. Warunkiem było jednak złożenie mu przez Kazimierza hołdu. Pomimo zależności od Niemiec był to więc niewątpliwie sukces młodego Piasta, który znajdował się przecież w bardzo trudnej sytuacji. Na tym jednak zabiegi dyplomatyczne Kazimierza się nie skończyły. Postanowił on wykorzystać nadarzającą się okazję, by skoligacić się z władcą Rusi. Efektem tego był jego mariaż z siostrą Bolesława Mądrego, Marią Dobroniegą.
Kazimierz na czele półtysięcznej niemieckiej armii wkroczył w roku 1039 do zrujnowanej Wielkopolski. Na swą tymczasową siedzibę obrał Kruszwicę, która jako jeden z nielicznych grodów oparła się niszczycielskiemu czeskiemu najazdowi. Odzyskał władzę, lecz jego terytorium było niezwykle okrojone i wyludnione, przez co był zbyt słaby na bezpośrednią konfrontację z Miecławem, bądź to Brzetysławem. Okej, także to tyle w dzisiejszym odcinku, dzięki za oglądanie, a kolejny odcinek, w którym omówimy drugą połowę rządów Kazimierza Odnowiciela, powinien pojawić się w ciągu kilku dni.